Witam w Tanim Lunchowaniu, czyli w cyklu, w którym testujemy menu lunchowe w restauracjach. Dziś odwiedzamy Mango Vegan Street Food, izraelską restaurację przy ulicy Dobrej w Warszawie. Mango to nieduża restauracja wyposażona w surowe meble z płyt wiórowych. Wnętrze udekorowane jest ładnymi grafikami z owocem mango. Niestety restauracja była pełna, więc wzięliśmy swoje zamówienie na wynos i usiedliśmy zjeść na nadwiślańskim bulwarze. Lunch kosztuje tutaj 31 zł i ma zmienne menu. My zdecydowaliśmy się na dzisiejszą ofertę lunchową, czyli zupę krem z białych warzyw oraz pire ziemniaczane z panierowanym sejtanem. Dodatkowo zamówiliśmy pitę z falafelem, humusem i świeżymi warzywami. Zupa uzyskała bardzo niską notę, czyli 1,5 mango na 10 mango. Znacznie lepiej wypadła pita, która dostała 6,5 mango oraz seitan z pire, które oceniliśmy również na 6,5 mango. Niestety, restauracja dostaje od nas dwa minusy. Pierwszy za to, że pita okropnie się rozpadała, a drugi minus za to, że prosiliśmy o to, żeby jedzenie nie było posypane pietruszką, a było jej naprawdę sporo. Finalny werdykt to 5 mango na 10 mango. Po pełną recenzję zajrzyj na YouTube na kanał Kapitan Kurek.